Wiedziałeś, że spryskanie łóżka alkoholem może przyciągnąć pieniądze? Albo ściągnąć na ciebie pecha na długie miesiące? Większość robi to w zupełnie zły sposób i nieświadomie blokuje własne szczęście. To, co zaraz ci pokażę, to mało znany rytuał, ukryty w dawnych tradycjach, który potrafi zamienić cały twój dom w magnetyczne pole obfitości. Wszystko zaczyna się od trzech sekretnych punktów i jednej czystej intencji. Ale jest jeden szczegół. Jeśli zrobisz to w niewłaściwym momencie, pole zamyka się. Dlatego najpierw napisz w komentarzu: aktywuję energię bogactwa teraz. To nie przesąd. To cichy pakt energetyczny, który twoje ciało rozumie, twój dom odczuwa, a wszechświat odpowiada. Pierwsze sekretne miejsce jest najbardziej lekceważone. Korytarz twojego domu. To jak energetyczna żyła, przez którą przepływa dobrobyt, a jeśli jest zablokowana, twoje finanse również będą. Rozejrzyj się teraz. Korytarz łączący pokoje wydaje się tylko przejściem, ale w rzeczywistości działa jak arteria, którą porusza się wszystko, co przyciągasz. Pieniądze, pomysły, zaproszenia, wiadomości, rozwiązania. Jeśli korytarz jest zagracony, ciemny, brudny lub energetycznie ciężki, dobrobyt zatrzymuje się w pół drogi, jak droga w remoncie, nic do ciebie nie dociera. Dlatego pierwszy krok jest prosty, ale potężny. Posprzątaj korytarz, usuń nadmiar, a potem spryskaj alkohol od jednego końca do drugiego powoli w linii prostej, powtarzając w myślach: tutaj moja obfitość płynie bez przeszkód. Ten rytuał aktywuje przepływ energii w domu, ale też odblokowuje niewidoczne drogi w twoim własnym polu energetycznym. Alkohol, gdy użyty z intencją, działa jak przewodnik światła. Rozpuszcza emocjonalne węzły, oczyszcza ciężkie myśli i robi miejsce na nowe. Poczujesz to od razu. Powietrze się zmienia, staje się lżejsze. Uczucie stagnacji zaczyna ustępować cichej ekscytacji. Jakby coś nadchodziło, nawet jeśli jeszcze nie wiesz co. A żebyś zrozumiał siłę tego rytuału, posłuchaj historii Daniela. Był bez pracy od ośmiu miesięcy. Próbował wszystkiego, C V, wiadomości do znajomych, kursy, staże, nic. Kiedy pierwszy raz zobaczył ten rytuał, postanowił spróbować, choć z dużym sceptycyzmem. Posprzątał korytarz, spryskał alkohol, wyszeptał zdanie. Poczuł lekkie zawroty głowy, jakby ciało zaczęło coś wyrównywać. W tym samym tygodniu pojawiły się dwie oferty. Jedna od firmy, która wcześniej go odrzuciła. Druga od dawnego znajomego, który nawet nie wiedział, że Daniel szuka pracy. Przypadek? Może.
Ale jak wytłumaczyć uczucie, które miał tamtej nocy zaraz po rytuale? Jak sam powiedział, zasnął z wrażeniem, że w domu coś się obudziło. Jakby zaczęło się poruszać. Cicho, ale pewnie. A to dopiero pierwszy punkt. Bo jeśli korytarz jest drogą energii, to gdzie ona się skupia? Gdzie wiruje, rośnie, nabiera mocy? W centrum, w energetycznym sercu domu, miejscu, którego prawie nikt nie zauważa. Od czasów dawnych alchemików alkohol nazywano płynnym ogniem. Wierzyli, że nie tylko oczyszcza, ale rozpuszcza niewidzialne blokady i wybudza energię pieniędzy uśpioną w ścianach domu. Alchemia nigdy nie była tylko o zmianie ołowiu w złoto. To była metafora. Prawdziwe złoto było energetyczne, przebudzenie uśpionej mocy w ciele i w przestrzeni. Wiedzieli, że wszystko ma swoją częstotliwość. Przedmioty, meble, kąty domu, a nawet cisza między jednym oddechem a drugim. A alkohol? Dla nich był jednym z najbardziej świętych elementów. Nie ten od upijania się, ale ten w swojej czystej postaci, jako esencja oczyszczająca, łącząca niewidzialny ogień z subtelną wodą. Kiedy rozpryskany z intencją, ma moc oczyszczać nie tylko materię, ale i myśli, które się do niej przyklejają. Pewnie byłeś kiedyś w miejscu, które wyglądało na posprzątane, a mimo to czułeś ciężar w powietrzu. Jakby coś tam wisiało, nawet przy otwartych oknach. To nagromadzona energia nierozwiązana, niedokończone kłótnie, powtarzające się frustracje, ból niedostatku odbijający się od ścian. Dawni mistrzowie wiedzieli o tym i dlatego używali alkoholu do uwalniania przestrzeni. Nazywali go duchem oczyszczenia, bo wierzyli, że gdy paruje, zabiera ze sobą nie tylko brud, ale także emocjonalne zapisy, które oblepiają dom. Dlatego ten rytuał to nie przesąd. To starożytna, energetyczna praktyka. I tutaj zaczyna się najpoważniejsza część. Wszystko, co czujesz w związku z pieniędzmi, osiada w twoim domu. Lęk, poczucie winy, wstyd, strach przed porażką, złość na to, co się nie udało. Te emocje tworzą realne blokady, jak niewidzialne kamienie na drodze do dobrobytu. A alkohol, kiedy zostaje aktywowany z pełną uważnością, działa jak rozpuszczalnik tych blokad. Wyobraź to sobie. Każde spryskanie, każdy świadomy ruch dłoni działa jak energetyczne hasło, jak kombinacja, która odblokowuje ukryte siły, obecne tuż obok, ale uśpione. I więcej, dom odpowiada, jakby zaczynał oddychać inaczej. Możesz nawet usłyszeć lekkie trzaski drewna, szmer znikąd, delikatny powiew w miejscu, gdzie nie ma żadnego przeciągu. Nie bój się.
To sygnały energetycznej dekompresji. W wielu tradycjach, od feng shui, przez szamanizm, hermetyzm, aż po stare polskie praktyki okadzania i oczyszczania domu, mówi się o tym, jak ważne jest, by dom współpracował z twoimi intencjami. Dom bez przepływu energii jest jak ciało bez duszy, ale dom aktywowany staje się żywym organizmem, chroni cię, karmi i popycha do przodu. Dlatego alkohol, który masz pod ręką, prosty, przezroczysty, jest czymś więcej niż łatwopalnym płynem. To starożytna duchowa pieczęć. A kiedy użyjesz go we właściwych miejscach, tak jak robimy to teraz, zamienia cały dom w prawdziwe centrum manifestacji. Ale to nic w porównaniu z kolejnym punktem aktywacji, bo on nie znajduje się ani na ścianach, ani w korytarzu. On jest w sercu przestrzeni, gdzie wszystko pulsuje, tam, gdzie codziennie tworzy się twoja relacja z pieniędzmi. Drugi punkt magnetyczny znajduje się w sercu twojego domu, w centrum salonu. To tam gromadzą się wszystkie rozmowy, emocje i myśli dotyczące pieniędzy. I nawet o tym nie wiedząc, możesz sprawić, że to centrum zacznie wibrować niedostatkiem, lękiem i blokadą. Wyobraź sobie swój salon teraz, nie jak zwykłe pomieszczenie, lecz jak ukryty ołtarz. Punkt skupienia. Wszystko, co tam mówisz, o rachunkach, wydatkach, trudnościach, nadziejach, albo to ciche w tym miesiącu się nie uda, zostaje, wibruje, krąży. Centrum salonu nie jest zwykłą przestrzenią. To energetyczny punkt równowagi w domu. Działa jak środek grawitacji twojego materialnego pola. Kiedy jest zanieczyszczony lub zapomniany, tworzy się cichy kolaps energii finansowej. Kiedy jest aktywowany, staje się katalizatorem, duchową centralą mnożenia dobrobytu. Dlatego trzeba obudzić go świętym gestem. Weź butelkę alkoholu, stań dokładnie w centrum salonu, weź trzy głębokie oddechy. Teraz, z wyciągniętą ręką, spryskaj powietrze, rysując niewidzialny krzyż. Najpierw poziomo, potem pionowo. Zrób to z mocną intencją, w pełnej obecności. A gdy mgiełka alkoholu rozprasza się wokół ciebie, wyobraź sobie krąg złotego światła, który rośnie od twoich stóp, rozszerzając się na ściany, sufit i podłogę, jak pole żywej energii. Powtórz w myślach, z koncentracją: stąd moja obfitość mnoży się we wszystkich kierunkach. To zdanie jest programowaniem duchowym, nie tylko symbolem. Kieruje energię pomieszczenia ku ekspansji, wzrostowi i ruchowi. Dosłownie kodujesz powietrze, które cię otacza, nowym wzorcem obfitości. Im bardziej to czujesz, tym bardziej staje się realne.
To, co było niewidzialne, zaczyna przybierać materialne formy. Niespodziewana wypłata, pomysł na biznes, który pojawia się znikąd, kontakt, którego nawet nie szukałeś. Historia Zofii jest żywym dowodem. Przez miesiące czuła się zablokowana. Choć miała talent i prowadziła własną działalność, wszystko stało w miejscu. Wykonała ten rytuał przez siedem dni z dyscypliną. Na początku nic się nie działo. Ale czwartego dnia jej mąż, który od miesięcy próbował dopiąć kontrakt, otrzymał niespodziewany bonus w pracy. Dwa dni później jej profil w mediach społecznościowych eksplodował zamówieniami. Produkty, które zalegały miesiącami, sprzedały się w kilka godzin. Ale wiesz, co najbardziej ją zaskoczyło? Powietrze w salonie, jak sama mówiła, jakby pokój zaczął świecić. Nawet rośliny wyglądały bardziej żywo. A goście, którzy nic nie wiedzieli o rytuale, pytali: wow, co tu się zmieniło? Taka jest moc centrum. Kiedy odblokujesz rdzeń, wszystko wokół zaczyna kręcić się inaczej. Ale teraz musimy porozmawiać o najbardziej wrażliwym punkcie. O miejscu, które przechowuje twoją najintymniejszą energię. Tam, gdzie kładziesz się spać, zamykasz oczy i oddajesz stery podświadomości. To tam mieszka prawdziwy sekret cichego bogactwa. Pod twoim materacem. Tak. Miejsce, w którym śpisz, przechowuje wszystko, co czujesz o pieniądzach. A jeśli jest tam nagromadzony lęk, brak lub napięcie, twoja prosperita nie urośnie, ani na jawie, ani we śnie. Brzmi przesadnie? To posłuchaj. Twoje ciało spędza jedną trzecią życia śpiąc, a podczas snu umysł świadomy znika, ale podświadomość się budzi. To właśnie wtedy to, co wisi w twojej sypialni, w ścianach, przedmiotach, ubraniach, a przede wszystkim w materacu, łączy się bezpośrednio z twoim najbardziej podatnym polem energii. W tym właśnie momencie wszystko, co nasiąka twoją sypialnię, ściany, przedmioty, ubrania, a przede wszystkim materac, łączy się bezpośrednio z twoim najbardziej wrażliwym polem energetycznym, podświadomością. Możesz powtarzać afirmacje przez cały dzień. Możesz ciężko pracować, starać się myśleć pozytywnie, łapać każdy promyk nadziei, ale jeśli każdej nocy zasypiasz w polu naładowanym niewyjaśnionymi emocjami, myślami o długach, frustracjach, bólu związanym z pieniędzmi, to wszystko powtarza się jak niewidzialna płyta, która gra w tle twoich snów. I to blokuje twoją obfitość u samych korzeni. Dlatego trzeci rytuał jest najbardziej intymny i najsilniejszy. Co masz zrobić? Podejdź do swojego łóżka. Uklęknij obok niego. Trzymając butelkę alkoholu w dłoni, spryskaj cztery rogi materaca, tworząc niewidzialny kwadrat oczyszczenia.
Rób to powoli, świadomie. Podczas spryskiwania powtarzaj w myślach: gdy śpię, moja obfitość rośnie. Teraz zatrzymaj się. Weź głęboki oddech. Wyobraź sobie złote światło, które unosi się spod materaca. Przechodzi przez twoje ciało i tworzy spiralę nad twoją głową, jakby włączało się pole ochronne. Jakby miejsce, w którym odpoczywasz, zamieniało się w inkubator finansowych cudów. Ten prosty gest zaczyna programować twój sen na nowo. Śpisz inaczej, budzisz się lżejszy. Pomysły zaczynają przychodzić z większą jasnością. A pieniądze? Pojawiają się z nieoczekiwanych stron, bo twoje pole energetyczne wreszcie jest czyste i gotowe przyjmować. I dokładnie tak stało się z Ryszardem. Miał chroniczną bezsenność, spał źle, budził się zmęczony, a całe dni mijały w chaosie i bez skupienia. Jego firma, kiedyś dochodowa, zaczęła powoli tonąć, rachunki rosły, pomysły się blokowały, a on tracił siły. Kiedy zobaczył ten rytuał, postanowił spróbować, choć nie wierzył, że coś to zmieni, ale nie spodziewał się, że efekt przyjdzie tak szybko. Tej samej nocy zasnął głęboko, a rano obudził się z głową lekką, jakby ktoś zdjął z niej ciężar. Podczas śniadania wpadł na pomysł nowego produktu. W tydzień wdrożył go do sprzedaży. W mniej niż miesiąc zarobił tyle, że spłacił zaległości i jeszcze mu zostało. A wszystko zaczęło się tutaj, pod materacem. To miejsce nie jest tylko punktem, gdzie odpoczywasz. To przestrzeń, w której jesteś najbardziej oddany, najbardziej otwarty. Tam twoje obrony opadają. Tam to, co w tobie najgłębsze, łączy się bezpośrednio z energią twojego otoczenia. Jeśli to pole jest zanieczyszczone, żyjesz w blokadzie. Jeśli jest aktywowane, stajesz się czystym kanałem, przez który pieniądz może płynąć. A teraz, gdy trzy punkty zostały otwarte, jesteś gotów połączyć je w jeden kompletny rytuał. Potężny, pierwotny, aktywujący. Ale uwaga, jeśli wykonasz to w niewłaściwy sposób, możesz przerwać cały efekt. Teraz, gdy aktywowałeś trzy punkty mocy swojego domu, czas na ostrzeżenie. Istnieją cztery błędy, które, jeśli zostaną popełnione, mogą nie tylko unieważnić to, co zrobiłeś, ale wręcz przyciągnąć jeszcze więcej niedostatku. Rytuał jest prosty, działa szybko, ale jest też święty, a wszystko, co święte, wymaga szacunku, obecności i uważności. To nie zabawa, nie trik dla rozrywki, to technologia duchowa, a każda technologia odpowiada precyzyjnie na sposób, w jaki jest używana.
Błąd numer jeden. Wykonanie rytuału bez wiary. To chyba najczęstszy. Jeśli wykonujesz gesty, powtarzasz słowa, ale w środku wątpisz. Rytuał pustoszeje. Energia nie rusza z samym działaniem. Ona rusza z intencją. To jak próba rozpalenia ogniska, dokładając drewno, ale bez ognia. Masz strukturę, ale nie masz płomienia. Wiara nie musi być religijna, ale musi być szczera, musi być wewnętrzne. Tak. Jeśli robisz to tylko z ciekawości lub sceptycyzmu, lepiej przerwij. Bo zamiast przyciągać, będziesz powtarzać kolejną próbę bez duszy. A wszechświat odpowie dokładnie tym, co dajesz, niczym. Błąd numer dwa. Przesada. Tak, nadmiar też niszczy równowagę. Niektórzy, czując pierwsze sygnały dobrobytu, wpadają w pokusę powtarzania rytuału codziennie, kilka razy dziennie, spryskując wszystko wokół, myśląc, że więcej znaczy lepiej. Ale energia nie działa jak siła fizyczna. Ona odpowiada na rytm, nie na desperację. Przesada tworzy dysharmonię. To jak krzyk w cichym sanktuarium. Zamiast aktywować, zaczynasz przeładowywać przestrzeń. Energia nie płynie, zaczyna stawiać opór. Rób rytuał we właściwym czasie. Szanuj siedem dni aktywacji, a potem wycisz się. Daj przestrzeń, by niewidzialne mogło działać. Błąd numer trzy. Używanie zwykłego alkoholu do wszystkiego. Ten błąd jest subtelny, ale niezwykle niebezpieczny. Jeśli używasz tego samego alkoholu, którego używasz do sprzątania łazienki, szyb czy usuwania plam, mieszasz sakrum z codziennością, a to natychmiast rozbija pole energetyczne rytuału. Alkohol, którego używasz w tym procesie, musi być oddzielony. Osobna buteleczka, przeznaczona tylko do tego celu. Nawet jeśli to dokładnie ten sam produkt chemiczny, to intencja zmienia jego naturę. Oddzielając go od zwykłych zastosowań, wysyłasz jasną wiadomość do wszechświata. To jest wyjątkowe. A wszechświat odpowiada proporcjonalnie do szacunku, jaki okazujesz. Przechowuj tę butelkę w miejscu odosobnionym, w szufladzie, na półce, gdzie nikt jej nie dotyka. Nie pożyczaj jej, nie mieszaj z innymi płynami, nie używaj jej do sprzątania. Traktuj ją jak przedmiot mocy. Zobaczysz, że zacznie mieć inną obecność, delikatniejszą, bardziej skupioną. Niekiedy nawet sam zapach wyda się inny. Błąd numer cztery. Mówienie źle o pieniądzach w ciągu dwudziestu czterech godzin po rytuale. To niestety najczęściej ignorowany punkt. Wiele osób kończy rytuał, a kilka godzin później wypowiada zdania typu „pieniądze nie leżą na ulicy”.
Z mojej pensji i tak nic nie zostaje. Wiedziałem, że znów się nie uda. Te słowa są komendami, zaklęciami autosabotażu. Każde z nich działa jak blokada mentalna i energetyczna. Kiedy mówisz źle o pieniądzach, nawet w żartach, nawet z frustracji, gaszysz ogień, który dopiero co rozpaliłeś. Dlatego przez dwadzieścia cztery godziny po rytuale chroń swoją mowę, jak ktoś, kto chroni płomień świecy przed wiatrem. Mów z uważnością, myśl jasno, a jeśli nie masz nic dobrego do powiedzenia, wybierz milczenie. Milczenie pełne szacunku ma większą moc niż tysiąc nieuważnych słów. Te cztery błędy nie są karą duchową, są strojeniem częstotliwości. Jak instrument, który musi brzmieć w odpowiednim tonie, by zagrał właściwą melodię. Jeśli potraktujesz tę przestrzeń z uważnością, obecnością i szacunkiem, to, co wydarzy się dalej, będzie jeszcze silniejsze. Bo właśnie teraz nadchodzi moment połączenia wszystkiego w całość. Trzech punktów, elementów, intencji i ostatniej pieczęci. To jest rytuał kompletny. Prawdziwy energetyczny portal obfitości. Ale jest pewien szczegół. Ten rytuał można wykonać tylko w określonych momentach. I musi być zamknięty niewidzialnym symbolem, o którym wiedzą nieliczni. Teraz, gdy znasz trzy punkty i odblokowałeś każdy z nich, czas je połączyć. To właśnie rytuał pełny. Energetyczna pieczęć, która zamienia twój dom w ciągłe pole przyciągania dobrobytu. Ale uwaga, jeśli zabraknie choć jednego elementu, cykl się nie zamknie. Wszystko, co zrobiłeś, korytarz, centrum salonu, materac, otworzyło kanały, wprowadziło ruch, odblokowało przejścia, ale to wciąż rozproszony przepływ. Energia krąży, ale nie ma kotwicy, nie ma stałego serca, które utrzyma nową wibrację dzień i noc. I właśnie po to jest rytuał kompletny. To on zamienia te trzy akty w jedno spójne pole, pulsujące dobrobytem jak małe słońce ukryte w twoim domu. Cichy generator obfitości, który emanuje mocą bez przerwy. Do rytuału potrzebujesz szklanego słoika z pokrywką, czystego i przezroczystego, odrobiny surowego ryżu, symbolu dostatku i pomnożenia. Trzech monet, czystych, symbolizują trzy fazy obfitości: napływ, zatrzymanie i wzrost. Laski cynamonu lub szczypty cynamonu, ekspansja i magnetyzm oraz oczywiście alkoholu, twojego płynnego ognia. Instrukcja złożenia rytuału. Wsyp ryż na dno słoika. To żyzna baza, gleba wibracyjna, z której wszystko wyrasta. Dodaj trzy monety, jedną pośrodku, dwie skrzyżowane na górze, jak gwiazdę. Posyp cynamonem lub wstaw laskę pionowo, jak mały totem.
Zalej wszystko alkoholem, tyle by składniki były całkowicie zanurzone. Zamknij słoik, chwyć go obiema rękami, wstrząśnij trzy razy. Każdy ruch to jedno polecenie mentalne. Tym płynnym ogniem oczyszczam drogę pieniądza. Tym płynnym ogniem aktywuję pole obfitości. Tym płynnym ogniem podtrzymuję dobrobyt w moim domu. Teraz zatrzymaj się. Trzymaj słoik mocno w dłoniach. Weź głęboki oddech, a następnie postaw go wysoko, na szafce, półce albo w miejscu, którego na co dzień prawie nie dotykasz. Słoik musi patrzeć na dom z góry, być w czuwaniu. Wysokość jest symbolem autorytetu energetycznego. Zostaw go tam na siedem dni, ani dzień mniej, ani dzień dłużej. W tym czasie nie otwieraj, nie dotykaj, po prostu pozwól mu działać. Możesz zauważyć drobne sygnały, delikatną zmianę atmosfery, drobne zbiegi okoliczności, które rozwiązują się same, intuicję, która nagle prowadzi cię w nową stronę. To wszystko jest częścią procesu. Po pełnych siedmiu dniach zdejmij słoik. Otwórz go powoli. Weź głęboki oddech i podziękuj. Teraz idź w miejsce z ziemią. Może to być doniczka, ogród albo choćby skrawek ziemi obok domu. Zakop zawartość. Ryż, cynamon, całą mieszankę. Ziemia jest pieczęcią, zamknięciem cyklu. Zakopując mówisz, oddaję i ufam. A wszechświat to rozumie, ale monety, ach, monet nie zakopujesz. Zanim zamkniesz słoik na ostatni raz, wyjmij trzy monety, oczyść je i zachowaj jako osobiste talizmany. Jedną noś przy sobie w portfelu, drugą włóż do szuflady z dokumentami finansowymi. Trzecią umieść tam, gdzie pieniądze żyją w twoim domu. Skarbonka, pudełko z oszczędnościami, domowa kasetka. Te monety teraz niosą pieczęć aktywowanego pola. Możesz powtarzać ten rytuał co trzydzieści dni. Nigdy wcześniej, nigdy w pośpiechu. Pamiętaj, słoik jest symbolem. Nie chodzi o sam przedmiot. Chodzi o gest, intencję, o duchowe ustawienie, które tworzysz każdym krokiem. Im więcej obecności włożysz, tym silniejsze pole się zbuduje, a rzeczywistość zacznie się zmieniać. W nadchodzących dniach możesz poczuć wahania, emocje wypływające na powierzchnię, szybkie zmiany, przyspieszanie zdarzeń. To znak, że dom reaguje. Pole zostało dotknięte, coś się rodzi. Ale zostało jeszcze jedno, ostatnia tajemnica. Jeden element, który może wzmocnić moc alkoholu dziesięciokrotnie. Składnik niemal zapomniany, którego dawni mistrzowie używali po cichu, by tworzyć trwałe pola bogactwa. Napisz w komentarzu Obfitość jest już moja. To nie jest tylko zdanie. To pieczęć słowna. Twoja deklaracja dla niewidzialnego, że już nie prosisz. Ty bierzesz. Teraz, gdy znasz trzy święte miejsca, wykonałeś rytuały i zamknąłeś wszystko słoikiem dobrobytu. Coś już zaczęło się zmieniać. Może jeszcze nie widzisz tego jasno, ale w twoim domu i w tobie nowe pole zostało aktywowane. Te rytuały nie są dla tych, którzy szukają szybkiej magii bez zaangażowania. Są dla tych, którzy chcą wyjść z powtarzalności i wejść w przepływ. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie wie. Nie da się już żyć z zablokowanym pieniądzem. Polub ten materiał, jeśli poczułeś jego sens, ale przede wszystkim udostępnij komuś, kto także potrzebuje odblokować tę energię, bo kiedy dzielisz się dobrobytem, on wraca pomnożony, a jeśli chcesz pójść dalej, zasubskrybuj, bo w kolejnym materiale ujawnię składnik, którego dawni mistrzowie używali, aby wzmocnić moc alkoholu nawet dziesięć razy. Znają go nieliczni, ale ci, którzy go aktywują, nigdy nie wracają do stagnacji. Do zobaczenia tam. A do tego czasu dbaj o swoje pole. Obfitość jest już twoja.